Wiesława. A to jest brat rodzony.
Ja jestem bratem rodzonym.
Bliżej się przysuń.
Tu jest mama. Tu jest pozostała część rodziny taka, która tam dalsza trochę, no znaczy dzieci, ciocia, druga ciocia.
Ciotki. Tak. O, synowie, jak.
Znaczy miało być więcej osób, ale takie trochę, to było zrobione wszystko tak trochę za późno, żeśmy się...
Za późno.
Synowa zachorowała.
Dzisiaj żona zazemdlała, tam
Żona zemdlała, miała przyjechać z dziećmi z Suwałk, tylko że po prostu daleko i
Oj, no powiedz,
źle się poczuła, tam lekarz
słabo się poczuła i nie mogła przyjechać.
Ojciec zachorował.
zabronił dla niej dzisiaj.
Mhm.
Miała
No i tatuś
I
przyjechać dzieci.
zachorował.
dzisiaj miała zapaść decyzja, dzień dobry, miała zapaść decyzja o wypuszczeniu jego z aresztu. Inwestor z Łomży, który prowadził tę inwestycję, fundusze unijne, miał wziąć 7 tysięcy za tę inwestycję. Brat jest wójtem, który nadzorował, starał się, robił dla gminy jak najlepiej, żeby wszystko grało. I wykrył u niego, że było bardzo źle zrobione.
Były nieprawidłowości, ja może powiem, o co chodzi.
Jest nieprawidłowości na sumę 4 miliony i ten inwestor się przestraszył tego, ponieważ ma układy prawdopodobnie z jakimiś różnymi osobami z tych spoza, po prostu z osobami, które mogą go zamknąć, mogą go sądzić. Nie będę tutaj już nazywał teraz po imieniu. Po prostu zrobił taką prowokację, że nasłał policję, ponieważ sam był kiedyś policjantem, nasłał policję z tego, załatwił po prostu tam jakimś sposobem policję do niego tam na posesję przyjechali, zrobili kontrolowaną łapówkę w ten sposób, że przywieźli te pieniądze tam w samochodzie czy jak i tam ten inwestor podrzucił dla podwykonawcy. Brat, wójt w tym czasie był w domu, nawet nie wiedział, co się stało.
Był w domu, w ogóle był nieświadomy tego, co się dzieje na podwórku.
Oni to zrobili tylko między sobą. Te pieniądze tam gdzieś przełożyli do swojego samochodu, nawet nie do jego samochodu. Ale policja przyjechała, jego weszła do domu, zamknęła, zaaresztowała, zawiozła do aresztu do Białegostoku i koniec, on nawet nie wiedział, co się stało. A za chwilę na drugi dzień ogłosili, że złapali wójta na gorącym uczynku, jak łapówka była wręczana. I teraz on siedzi, jest taka jest korupcja duża. Siedzi tu w areszcie 3 miesiące. Dwóch adwokatów już próbowało wyciągnąć. Nic nie można zrobić. Ja już nie wiem.
Nie chcę kontroli zrobić, tylko prokurator nie pozwala.
Odwołania. Do funduszy unijnych chodziliśmy, żeby zrobili kontrolę tej inwestycji.
Fundusze powiedziały, są tutaj w Białymstoku, a oni nie mogą, bo prokurator trzyma rękę na dokumentach, nic nie dopuszcza do żadnej kontroli. On powiedział, że nie dopuści, on go musi trzymać. A okazuje się, że inwestor trzyma łapę na wszystkim. Inwestor powiedział, że jeżeli ostatnia transza, którą on, wójt z gminy miał zapłacić 1 700 000, nie wpłynie jemu na konto, to wójt będzie siedział do tej pory, aż gmina zapłaci te pieniądze. Ale domaga się, wyprowadził sprawę sądową do gminy, oskarża gminę, że gmina nie chce mu zapłacić, a że narobił takich strat, takich błędów, które kosztują 4 miliony już w tej chwili gminę. To on o tym cicho jest, nikt o tym nie mówi. A że wójt, brat mój siedzi tu w areszcie 3 miesiące, nie można go w żaden sposób, bo nie ma żadnych zarzutów, prokurator trzyma sprawę przykrytą. Nic nie mogą ci adwokaci zrobić. Już my tu chodzili do kilku adwokatów, każdy mówi, on nie będzie tej sprawy brał, bo nie da rady, nie wyciągnie. Nie wiem, weź przeczytaj jeszcze, co możesz. Dzisiaj jest ostatni dzień, prokurator miał podjąć decyzję, czy przedłużyć i prawdopodobnie przedłuży, bo już wniosek złożył, uciekł po prostu.
Ja mam tutaj takie te ogłoszenia. Wójt trafił za kratki, sprawdź, ile chciał wziąć. Tak pisały agencje prasowe. Zarzut żądania 280 tysięcy złotych łapówki, przyjęcia 120 jako pierwszej wpłaty z tej kwoty postawiła prokuratura okręgowa w Łomży wójtowi gminy Płaska. To jest wszystko oszczerstwo, to jest nieprawda.
To jest oszczerstwo, to jest wszystko kłamstwo.
Wiesław akurat nie miał wpływu na wybór tego pana. Kiedy zorientował się w sierpniu, że oczyszczalnie są wybudowane niezgodnie z planami budowy,
Około 70 osób zgłasza już skargi, że są źle zbudowane.
wójt wstrzymał ostatnią transzę wypłaty. Ta ostatnia transza to miał być 1 700 000 złotych, czyli 1 700 000, czyli ogromna suma.
1 700 000.
Inwestor, no ja myślę, że z zemsty złożył donos do prokuratora na wójta. Jest to donos mijający się z prawdą. Wójt nie przyjął żadnej łapówki. Kontrolowaną łapówkę podrzucono podwykonawcy w czasie, gdy on wykonywał oczyszczalnię, prowadził te prace nad budową oczyszczalni na posesji wójta. Wójt był nieświadomy tego, co się dzieje na jego podwórku. Okna, akurat nie ma z tej strony na podwórko nie ma okien w tym budynku, gdzie mieszka wójt. Okna wychodzą bezpośrednio na jezdnię i na wjazd do posesji wójta. Także wójt był nieświadomy tego, co się dzieje u niego na podwórku w tym czasie, kiedy policja wtargnęła i wzięła, no to przeprowadzała tą kontrolowaną ponoć łapówkę, ale przecież ta łapówka nie dotyczyła wójta, tylko jego podwykonawcy. Bo pieniądze podrzucono do samochodu podwykonawcy. A później przyszli do domu, skuli w kajdanki i przywieźli go tutaj.
No tyle my wiemy jako rodzina.
Teraz może mama coś powie.
To jest mama.
Powie mama,
Ja tu już nie wiem, co powiedzieć.
że
Ja jestem chora i mąż chory. Mąż już nie może wytrzymać, mało się nie wykończy. Już on gotowy, nie wiem, co z sobą zrobić. Ja też, my całymi dniami, nocami płaczemy, żeby tak człowieka niesłusznie wziąć. I do prokuratury pisałam tej odwoławczej.
odwoławczej.
Oni mnie napisali, że ja nie mam żadnych praw, bo musi być to pełnomocnik albo obrońca, a ja nic nie mogę zrobić. A ja im mówię, przecież te pieniądze, jeżeli chodzi o tą łapówkę, gdzie są odciski palców?
Gdzie jest nagranie?
Gdzie są jakieś zdjęcia? Gdzie są jakieś znaki? Jak można tak człowieka niesłusznie? No niesłusznie wsadzić i trzymać. On tutaj mnie mówi, ja nie wiem, za co ja tu siedzę, jak byłam na widzeniu. No za co ja tu siedzę? No po prostu przykro jest, żeby tu nawet przyjeżdżać. <laughs> Jezu, i nie wiem, gdzie się udać w ogóle, bo już mi pojechałem do prezydenta i na koniec świata.
Powiedz jeszcze o żonie, że żona miała przyjechać.
Może państwo coś doradzą, co tu zrobić?
Żona miała przyjechać dzisiaj tutaj z dziećmi i dzwoniliśmy do niej około godziny 12.
Co to jakaś taka niesprawiedliwość straszna się zrobiła, żeby tak można było człowieka nie wiadomo za co. Za to, że był pracowity, że chciał tam zrobić i bardzo dużo zrobił w tej swojej gminie, bo tam inni mówili, ile on zrobił dobrego. No to się nie podobało, bo musiał pewnie by się dzielić z nimi. Bo jakby był pijak, to byłby dobry. A taki człowiek solidny, sprawiedliwy, bo wszyscy powiedzą, nikt nie powie, że on taki niesprawiedliwy, że on jakiś oszust. No niestety, zrobili go wielkim oszustem. I nie wiem, co można poradzić na to. Może państwo coś poradzą, albo mnie to podpowiedzą, gdzie ja mam pisać, choć ja już nie dam bardzo rady, bo już taka jestem chora, wykończona tym wszystkim. Ale jeszcze bym gdzieś pojechała, bo już nie mam sił na to wszystko.
Powiedz jeszcze ty, Alka, o żonie.
No.
My chcielibyśmy oczyścić dobre imię Wiesława. Żona miała przyjechać dzisiaj z dziećmi tutaj i dzwoniliśmy koło 12.
No. A no tak.
Okazało się, że zemdlała tam w pracy i lekarz, który udzielił jej pomocy, zabronił dzisiaj przyjazdu do Białegostoku.
Ale jeszcze mają trójkę dzieci, ta mała jest chora.
Chora, ta żona też jest chora.
Ona jeździ do Warszawy na rehabilitację. No nie ma.